Widziałeś żołnierzy? Ale
Zakurzymy się.
To będzie
Zobacz, tu mamy całą bitewnię. Tak mi się wydaje. A? Zobacz.
Jak śmiało śmigło tnie, już ginie pośród chmur najśmielszych marzeń niebotyczny ślad, nie straszny mrok i mgła, nie straszny wiatr, co...
Zlikwidować. Takich dokumentów w archiwach pamiętających rok 1945 znaleźć można setki.
Kamila, a może tam na środek?
Sierpień roku 1945. Czas, kiedy dla większości obywateli Europy zapukały dzwony wolności. Czas, który w Europie Środkowej niczego takiego.
Będę do siebie strzelać?
Na niwie. To nie są średnie.
A potem, kiedy zobaczysz, że wszystko jest w porządku, daj meldunek dalej.
To Polacy.
Sierżant Konar, który słyszał ten głos swojego dowódcy przez ostatnie półtora roku, wiedział, co do niego należy.
Wychodzą na drogę tam. Partyzanci to idą, Polacy.
Wtedy, kiedy wyprowadził cały pięcioosobowy patrol z lasu, wiedział, że na drodze pomiędzy Fajkiszkami a Żygliszkami często można było napotkać rosyjskie pojazdy.
To nasi idą, Polacy.
Skąd się wzięli?
No właśnie, bo to się okazało, że to Rosjanie zamiast tam
Jeszcze kilka miesięcy wstecz byli pod rozkazami oficerów, którzy wchodzili w skład Wileńskiego Okręgu Armii Krajowej. A potem ten sam mundur, potem ta sama broń, kompletnie serce. I nieważne, czy mieli zrzutowego Brena, nieważne, czy w dłoniach był Sten, czy niemiecki MP. Ważne było tylko jedno.
A to Rosjanie jadą.
Oni ciągle byli u siebie, ciągle byli na terenie, który kontrolowany był jeszcze przez tych z orłem w koronie.
To Polacy swój teren mieli, skądś tak,
No i kiedy patrzyli na drogę, na której założyli ładunek wybuchowy, kątem oka widział, jak porucznik Marceli wyciąga z lasu resztę oddziału.
no. Patrz, reszta oddziału wychodzi.
Zaczynało się robić wyjątkowo gorąco.
Tam Polacy wychodzą, a tu Rosjanie z czołgami idą.
Przecież miało tu nikogo nie być. Ale wtedy, kiedy wynurzyli się w liczbie drużyny, a potem plutonu, i kiedy mieszali się w cały teren, ciągle nie byli zauważeni przez tych, którzy przeciwko nim za niebawem mieli stawać.
Tam będą strzelać zaraz. Zobaczymy.
Na tej drodze pojazdy pancerne widzieli codziennie. I tym razem okazało się, że pomysł na przebicie był dobry, ale czas nie do końca był udany. I poszło po linii czekać, czekać, czekać.
Tu Rosjanie idą. Tamci krzyczą czekaj.
I tylko sanitariuszki, które przemykały zajowego drugiego Głupiała, wtedy mamy strzał.
Pochowali się tu Rosjanie idą z czołgami.
Wtedy w każdej strony, w której nadciągał oddział rosyjskiej piechoty, palba karabinu maszynowego i broni maszynowej i ręka rozstrzelanego żołnierza wzięła A potem ktoś rzucił pierwszy granat, a potem drugi, a potem słychali już tylko jedno.
Rosjanie strzelają. Widziałeś? Czołg się pali. Zapalili czołg. Wystrzelili, zapalili czołg. Ło,
To Marceli mówił: naprzód, naprzód, skokami naprzód.
I Polacy idą naprzód. Polacy zabiorą
I kiedy przeskakiwali przez całą drogę, przez 10-15 metrów, i kiedy każdy z nich otwierał ogień, kiedy widzieli, jak przeciwnik zaczyna się wycofywać. Gdzieś w środku pojawiło się pytanie. Czołg? Czołg? Czołg bez obsługi? I wtedy w umyśle porucznika Marcelego pojawił się antyobraz. Przecież ja mam kilku po przeszkoleniu technicznym. Ale jeszcze słychać było ogień i widać było dym, który niósł się przez pobojowisko.
Stanie, kto był panem terenu? Dymu było coraz więcej. Przeciwnik zaczął się wycofywać.
Rosjanie się wycofują.
Wsparcie i przewaga po jego właśnie była stronie. Było lato roku 1945.
Nie.
Zwykły dzień.
No dziewczyna też strzelała.
Weekend powiedziano. Dzień, kiedy jeden z oddziałów Armii Krajowej przebijający się z Puszczy Równickiej podszedł do nich patrol, okazało się, że aby kto?
Rosjanie wracają.
A my milicja. A jaka milicja? No ludowa. A potem, kiedy ci, którzy mieli w łapach steny, Sturmgewery, że to jednak jest wojna.
Ło, uwaga, tam będą strzelać moździerze.
Wtedy tam 200, 100, niepełne 50 metrów przed nimi.
Zatykaj uszy, zatkaj uszy. Zatkaj uszy, Lena.
Jeden, drugi, trzeci eksplodujący pocisk. I ten, który miał za sobą szkolenie wojskowe, wiedział, że to nic innego, tylko strzeliwanie się moździerzy.
Tu znowu czołg jest. Gdzie strzelają teraz do nich.
Strieła 2, ja wiżu, Strieła 2, jeszcze z kobietą, Strieła 2, jeszcze 50, Strieła 2, jeszcze tak.
Ło.
Pełny ogoń, pełny ogoń.
Pełny ogień, pełny ogień.
Potem z lasu nagle, ku ich zaskoczeniu, wynurzył się rosyjski pancerz.
Strzelają do nich. Kamila, uszy mu zatkaj.
A zatem drugi. I czołg.
Patrz, Rosjanie nadjeżdżają znowu coraz większym wojskiem.
I jeżeli podchorąży Żmija, nie wiedząc co ma robić, odruchowo skoczył do wozu bojowego, a wraz z nim dotychczasowy jeniec w rosyjskim mundurze naprzeciw siebie stanęli pancerz w pancerz, zawodowcy i amatorzy.
Nie, to są Ruscy. Czołg rosyjski. I jeszcze nowy. Zaraz zobaczymy. Patrz, teraz będą czołgi strzelać do siebie.
A samochód pokazywał, że nic innego, tylko wsparcie rosyjskiej piechoty wchodzi właśnie do akcji.
To towarzysze. Wsparcie rosyjskie. Ola, Nowi rosyjscy żołnierze.
I znowu na pustej drodze, pod Żytniejnami, zmieniło się wszystko jak w kalejdoskopie. Już nikt nie pilnował wziętych do niewoli milicjantów. Zaczęło się wszystko wymykać z kontroli. Naprzeciw siebie, a potem padła po linii komenda.
Patrz, jak strzelają.
Naprzód! 105, 110 metrów.
Czołg jedzie jeden i czołg drugi.
Skokami naprzód!
Nie?
I rzeczywiście widać było, że miał posłuch u tych, którzy mu ufali. Bo każdy z nich, słysząc naprzód, poszedł do przodu.
Czołg czołgi.
A gdzieś na wysokości trwałej linii rozwijała się linia rosyjskiej piechoty i naprzeciw siebie lazły dwa pancerne potwory.
I teraz czołg do siebie strzelają, jeden i drugi.
I cóż mógł rosyjscy wojownicy, widząc, że towarzysz lejtenant, to nasz tank, nasz tank, taki i nasz.
Co tam, no?
Kiedy zerknął przez peryskop, zobaczył tą samą sylwetkę w tym samym kolorze i nie rozumiał, dlaczego wieża tego czołgu kierowała się w ich stronę.
Dawaj, mówi, dawaj, gazu, wstawaj tam, do ataku. Dawaj do ataku.
Naprzeciw siebie stojąc, a potem podchorąży Żmija krzyknął ognia. I kiedy padł pierwszy strzał, kiedy 76 mm armata ruszyła i kiedy pocisk poszedł rykoszetem, wtedy Wontalianow zrozumiał, eta nie nasz, eta nie nasz. A wokół nich działy się sceny, których nie byli świadomi. Na linii zaległa zarówno rosyjska, jak i polska piechota. Widać było wyraźnie, że przewaga ogniowa jest po stronie rosyjskiej.
No, dużo więcej.
To oni ruszyli do natarcia. Jak nieskładnie.
Oglądaj.
Bez szkolenia. Widać wyraźnie, że żółtodzioby. I widać było też, jak oficer błękitnym otokiem krzyczał: Nuż to! Все! Все вперед! Ну что? Ну сказал! Знаете, что это приказ? I zdziwienie na twarzy malujący się. Niby skąd? Niby gdzie? Dlaczego właśnie tu? Przecież nigdzie nie ma Giermańców. A kto mówił, że po drugiej stronie byli Germańcy?
Kazał im atakować.
Panie poruczniku, panie poruczniku, droga jest obcięta. Panie poruczniku, panie poruczniku, my mamy tylko jeden KM.
Jeszcze nic.
Panie poruczniku, cicho, cicho mak. I kiedy oficer, który miał za sobą doświadczenie leśne, widział, jak wynurzał się jeden za drugim z rosyjskich żołnierzy, widział, jak kopani w tyłki przez podoficerów i oficerów szli, widział, jak przewracali się, zrozumiał jedno.
Bo goni.
To było młode wojsko, nieostrzelane. To oni mieli przewagę. Te półtora roku w lesie, te półtora roku oko w oko z przeciwnikiem, ten cholerny strach. Ale kiedy zobaczył, że miny moździerzowe eksplodowały coraz bliżej, osiągając coraz większe skupienie, poszło po linii. Do przodu! Do przodu! I jeszcze nie słyszeli. A pomimo wszystko, pomimo huku krzyczał: naprzód! Kiedy zamilkł zarówno jeden, jak i drugi rzut bojowy, kiedy uderzenia były trwałe i kiedy Żmija przez peryskop widział, jak jego koledzy z lasu wynurzali się, natężenie ognia było coraz większe. Rojem! Rojem! Skupić broń maszynową na czole! Rojem! Przejść przez tą piechotę! To tylko droga! Dalej jest tylko las! Zwykły...
I wtedy, kiedy trafienie bezpośrednie zniszczyło to, co przed chwilą było w ich posiadaniu.
Czołg.
I kiedy okazało się, że nie można wykorzystać już czołgu, pozostało tylko jedno.
Patrz, jaka czarna chmura leci, kurwa.
W imię Boże.
Do ataku.
Do przodu. A potem krzycząc i dając znak jeden i drugi. I kiedy podniosła się pierwsza sekcja, a potem druga. I kiedy obie drużyny poszły do przodu, lewe skrzydło, naprzód. I kiedy podniosło się lewe skrzydło i kiedy szli strzelając z biodra, i kiedy przewracał się przeciwnik jeden po drugim, a słychać było ranny, sanitariuszka, ranny, a do lasu uciekali ci, którzy do tej pory ludowej władzy zawierzyli, nie wiedząc, co się dzieje przed ich oczami. Wtedy, kiedy doszli do drugiego czołgu, załoga nie dawała znaków życia. Nie pytali ani siebie, ani kogoś innego, kto jest pod pancerzem.
Ruski wystrzelali, widzisz?
Krzyczeli tylko jedno: do lasu. I kiedy w tym ostatnim podnieśli się, kiedy w tym ostatnim odruchu, zmęczeni biegiem, podnosząc, widzieli jeszcze oficera bolszewickiej armii, który próbował strzelać do nich, a potem, kiedy rzucił granat, to był ostatni obraz w jego życiu. I kiedy strzał za strzałem zaczęły oczyszczać całe pobojowisko, jakąż dumę mieli, widząc, jak polityczny komisarz uczął pseudonimy, a ile nazwisk za tym się kryje, ile w historii Rzeczpospolitej jest białych plam do wypełnienia, po to, żeby po czymś takim, czego Państwo byliście świadkami, zrobić.
Oficer jeden został.